Cześć! W tym filmie nauczę Cię, jak rozwiązywać równania kwadratowe. Po czym je rozpoznać? Mianowicie po tym, że Twoja niewiadoma w równaniu, u mnie x, występuje w potędze drugiej i to jest najwyższa potęga, w jakiej występuje. Nie ma tutaj x do potęgi trzeciej, czwartej, czy może jeszcze wyższej. Standardowe takie równanie pierwszego stopnia rozwiązywałeś zapewne w ten sposób, że x zostawiałeś po jednej stronie równania, liczby przenosiłeś na drugą i w ten sposób dochodziłeś do wyniku. W równaniach kwadratowych stosujemy inną metodę, do tego musisz zapamiętać dwa wzory. Spójrz, jak wygląda równanie kwadratowe na wzorze. Mamy x kwadrat i pewną ich ilość, w tym przypadku 2, ale we wzorze zaznaczymy to literami. Ax kwadrat plus bx i plus c to jest zazwyczaj jakaś liczba, równa się 0. W pierwszym kroku musisz obliczyć deltę. Wylicza się z takiego wzoru: delta równa się b kwadrat, czyli ta twoja liczba, odjąć 4 razy a razy c. Tutaj znajdziesz a i c w twoim równaniu. A drugim krokiem jest już rozwiązanie. X o takim wzorze i x drugi o takim wzorze. Na co jeszcze muszę zwrócić uwagę? Obliczając deltę, otrzymujesz jakąś liczbę. Jeśli jest ona większa od zera, to korzystasz z tego rozwiązania. Jeżeli twoja delta wyjdzie równa zeru, to spójrz, co się dzieje we wzorze. Moja delta jest równa 0, pierwiastek z zera to oczywiście 0, czyli znika mi ta cała część, a w x drugim w rozwiązaniu również zniknie mi ta część. Zatem spójrz na to, twój x1 będzie dokładnie taki sam jak x2, a to oznacza, że będziesz miał wtedy tylko jedno rozwiązanie. Zatem dla delty równej 0 jest jedno rozwiązanie. Jeżeli delta wyjdzie Ci ujemna, minus 5, minus 10, minus 100 czy 1000, to spójrz, co tutaj się dzieje. Pod pierwiastek nie mogę dać liczby ujemnej, jest to sprzeczne z zasadami matematyki, dlatego całe to równanie jest sprzeczne, nie ma rozwiązań. Dobrze, zaczynamy na konkretnym przykładzie. Będę korzystała z moich wzorów. Mam tutaj przykład 2x kwadrat dodać 7x dodać 3. W pierwszym kroku obliczam deltę tego równania. Delta równa się b kwadrat. Moim b, zobacz, jest to, co stoi przy x. B. W takim razie zapisuję 7 do potęgi drugiej. Odjąć 4 razy a. Co jest moim a? To, co stoi przy x kwadrat. To jest moje a, czyli dwójka. Razy 2 i jeszcze razy c. C to jest ta liczba, która została, już nie jest pomnożona przez x. U mnie trójka. To jest moje c.
razy 3. Wykonuję to obliczenie. 7 do kwadratu to 49. Odjąć 4 razy 6, 24. Moja delta dla tego równania wynosi 25. I w drugim kroku mogę wykonywać już rozwiązanie. Pierwszym moim rozwiązaniem będzie x równy 1 i podstawiam do wzoru minus b minus moje b to 7 minus pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 25. I muszę to podzielić przez 2 razy a. 2 razy 2. Dobrze, wykonuję obliczenie, a 7, tak, minus 7 minus pierwiastek z 25 to 5 przez 2 razy 2 to 4 równa się minus 7 minus 5 to jest minus 12 przez 4 to jest minus 3. Mam już moje pierwsze rozwiązanie, x1 równe minus 3. Jeszcze został nam x2 do policzenia. Wzór jest bardzo podobny, tylko różni się tym, że tutaj jest plus, a wcześniej był minus. Zapisuję minus b. W moim przypadku minus 7. Dodać pierwiastek z delty, czyli pierwiastek z 25. Dzielę przez 2a. 2 razy moje a to 2. Wykonuję to obliczenie. Minus 7 dodać 5. Dzielę przez 2 razy 2, 4. Równa się. Minus 7 dodać 5 to jest minus 2 przez 4 minus 1 druga. I koniec. Rozwiązaniem mojego równania jest minus 3 i minus 1 druga. Przejdźmy dalej. Spójrzmy, jak wygląda mój przykład. 2x odjąć 4x kwadrat odjąć 1 druga równa się minus 3x kwadrat minus x minus 10,5. I teraz tak, powinnam policzyć deltę, ale nie do końca mi się to będzie zgadzało w tym momencie, ponieważ muszę podać b, muszę podać a i c, a tutaj jeszcze nie mogę tego wyznaczyć. Muszę doprowadzić to równanie do takiej formy. Muszę wszystko, co mam, i x, i liczby przerzucić na jedną stronę, tak żeby równanie było równe zeru. Zrobimy to najpierw. Ok. Najpierw przerzucam tak, dodać 3x kwadrat. Tutaj od razu sobie uporządkuję. Minus 4 x kwadrat dodać 3x kwadrat to jest minus 1x kwadrat. Resztę przepisuję. Minus 1 druga, minus x, minus 10 i 1 druga. Teraz dodaję obustronnie x.
Minus, zapiszę, a może zostawię minus 1x kwadrat, żeby było czytelne. Teraz dodaję x, czyli mam tutaj plus 3x i muszę jeszcze resztę przepiszę. I dopiero w tym, aha, ajajaj, tego x już przecież przeniosłam. Dobrze, i jeszcze po tej stronie zostało mi minus 10 i 1 druga do przeniesienia na lewą stronę równania. Dobrze, mam tak, minus 1x kwadrat, dodać 3x i mam minus 1 druga, dodać 10,5. Będziemy na plusie, będzie to już 10 równe, teraz to mi znika, 0. Doprowadziłam moje tak skomplikowanie wyglądające równanie do takiej postaci. Teraz mogę już podstawić sobie za a pewną liczbę, za b i za c i przechodzimy do liczenia delty. To jest nasz pierwszy krok w rozwiązywaniu takiego równania kwadratowego. B kwadrat. Szukam mojego b, to jest to, co stoi przy x. Przy moim x stoi trójka, b. Trójka do kwadratu, odjąć 4 razy a, a stoi przy x kwadrat, u mnie to jest minus 1, minus 1 i jeszcze razy c, to jest ta liczba, która tutaj została, c, u mnie to jest dziesiątka, razy 10. Dobrze, wykonuję obliczenie. 3 do kwadratu to 9, minusy nam się zredukują, będę miała plus 4 razy 1 razy 10, 40. 9 plus 40, 49. Świetnie. Drugi krok to obliczanie już rozwiązań x pierwszego i x drugiego. Ok. Minus b. Moje b to 3. Minus pierwiastek z tej delty 49. Podzielić przez 2 razy a. Moje a to jest minus 1. Tak, równa się. Obliczamy. Minus 3, pierwiastek z 49 to 7, 2 razy minus 1, minus 2. Minus 3 odjąć 7 to jest minus 10, przez minus 2, minusy się redukują, 10 podzielić przez 2 to 5. Pierwsze moje rozwiązanie to 5. Mamy jeszcze drugie, x2 i tak samo, minus b. Minus, moje b to 3. 3. Dodać pierwiastek z delty, delta wyszła 49. Przez 2 razy a. A w moim równaniu to minus 1.
I co my tutaj mamy? Minus 3 dodać. Pierwiastek z 49 to 7. 2 razy minus 1, minus 2. Minus 3 dodać 7 to 4 przez minus 2. Nie ma minusów, które by się mogły zredukować, więc piszę minus przed całą liczbą. 4 podzielić przez 2, 2. To moje rozwiązanie. Minus 2.